Czy zostanę słodką anime VTuberką? To jest pytanie, a właściwie rodzaj pytań, który od jakiegoś czasu dostaję całkiem często, naprawdę często, czyli wszystko związane z VTube'em, czy ja chcę w to iść i tak dalej. Ja będę z wami kompletnie szczery, <laughs> widzowie. Od naprawdę dawna na moim kanale widnieje moja postać, która z czasem sobie ewoluuje i skoro swojej twarzy nie pokazuję i naprawdę jeszcze długo nie będę tego robił, to chcę, żeby moja postać, którą z każdym momentem udoskonalam, była <laughs> symbolem tego kanału, jakkolwiek to się nazywa. A mordy swojej nie pokazuję, bo się w chuj wstydzę, no <laughs> co ja mam powiedzieć. Ale ja słyszałem opinie innych, to podobno jestem bardzo przystojny, bo loczki mam i tak dalej, fajnie się ubieram. No ale wiecie, pewnie wy wszyscy, szczególnie chłopy, które tego słuchają, nawet jeśli ktoś wam prawi komplementy co jakiś czas i stara się was przekonać, że naprawdę jesteście śliczni i zadbani, to na koniec dnia to zależy tylko i wyłącznie od waszej głowy i waszego podejścia. Nikt wam nie potrafi tego po prostu zmienić. I tak też zapewne jest i ze mną. Czy zaprosiłbyś do teleturniejów Beziego z Nie wiem, ale się dowiem oraz Zegę? Generalnie zaprosiłem na przestrzeni czasu parę osób, które po prostu nie wystąpiły, bo albo mi nie odpisały, <laughs> albo od dawna nie oglądały już anime. Takim kimś jest chociażby Tamae, tak w ramach ciekawostki. No a Bezi, jeżeli chcesz, kochany, no to dawaj, nagramy jakiegoś tam teleturnieja razem. <laughs> A no i właśnie. Kiedy teleturniej? Ja ogólnie nie mogę wam <laughs> nic zdradzić na tym kanale, jak to będzie wyglądało. Natomiast co jakiś czas na Instagramie wrzucam storkę na zasadzie tego, jak wyglądają prace nad tą serią. Mogę wam powiedzieć jedynie, że będą do zdobycia nagrody dla was, jak i dla zwycięzcy całego show. Wszystko będzie bardziej profesjonalne pod względem graficznym, takie mam przynajmniej wrażenie. No i oczywiście będzie parę nowych osób, których jeszcze na kanale nie było. Czy jesteś gejem? Jakby kocham wszystkich ludzi, ale nie jestem ani gejem, ani bi, także przykro mi, ale jak kiedyś pokażę swoją nieszczęsną twarz i jakiemuś chłopakowi się spodobam, no to sorki, nie ma u mnie szans zbytnio. I nie będzie raczej. Gadasz z jakimiś anituberami na co dzień, czy tylko w czasie teleturniejów? Nie chcę, żeby ten film się stał jakimś ventingiem z mojej strony, ale naprawdę. Anituberzy są momentami jedynymi osobami, z którymi gadam. I tak, gadam na co dzień, na przykład z takim Kasprem Darcio czy Pawlekiem, bo fajnie nam się po prostu razem gra w jakieś czołgi na Discordzie czy coś tam. I w ogóle musicie sprawdzić tę grę. Ona się nazywa Rocket Bot Royale i jest dojebana. Ale naprawdę jest mi z tym ciężko i w zasadzie nie wiem, czemu to tak wygląda, bo z jednej strony mi kompletnie taki stan odpowiada, jaki teraz jest, ale też mam wielokrotnie żal, na przykład, że jak widzę kogoś, kto robi sobie dużo zdjęć, ma tam dużo znajomych na tych zdjęciach, wychodzi co chwilę w jakieś miejsca i wtedy mnie dopada taki ból, że ja też chciałbym coś takiego przeżyć, bo w sumie ja nigdy nie miałem takiego poczucia, że faktycznie miałem grupkę takich Znajomych, z którymi gadałeś sobie, wychodziłeś co parę dni gdzieś na jakieś tam picie czy coś. <laughs> Przepraszam, że tak się wyżalam. Co sądzisz o ludziach, którzy mówią, że anime to najgorsze zło na świecie i takie tam, a nawet sami nie oglądali? No generalnie mają do tego prawo. Gorzej jak już jeśli chodzi o rzetelność tej opinii i jakiejkolwiek tu logiki myślenia, co nie? No ale wiadomo, my jako ludzie, no nas ciągnie do rzeczy stałych, które znamy od dawna i tak dalej. Także dla ludzi, którzy nigdy z tym nie obcowali, to będzie bardzo dziwne, no. Ale ja mówię zawsze takim osobom, niech one się najpierw przekonają na własnej skórze, co to jest i dopiero wtedy niech oni rzucają takimi werdyktami. Pozdrowisz mojego starego? No pozdrawiam twojego starego. Mówi się pomarańcz czy pomarańcza? Generalnie nie wiem, mam wyjebane totalnie w to, ale słuchaj, mam zajebisty żart, który ostatnio mi pewien znajomy podesłał. Słuchaj tego. O ile się różni pomarańcza od mandarynki? Orangę. Ulubiony gatunek muzyki. <laughs> Ja generalnie jestem jakiś dziwny i to naprawdę, na serio. Ja potrafię jednego dnia słuchać, albo dobra, powiem wam po prostu moich top tam iluś tam artystów, których na co dzień słucham. I słuchaj tego, kurwa, bo naprawdę jak ktoś to usłyszy, to się złapie za głowę, że jak ktoś może ich razem słuchać jakby na co dzień, nie? Słuchaj tego. Michael Jackson, Melanie Martinez, Yeat, Stray Kids, 21 Savage, Barely Human, Mafu Mafu, Gorillaz i czasami jakiś jeszcze Depeche Mode wejdzie. Ja naprawdę nie żartuję. Ja słucham tego wszystkiego tego samego dnia. Ja po prostu uwielbiam różnorodność i nie mógłbym cały czas słuchać tego samego gatunku, bo by mnie pobrzdęgoliło po prostu. Naprawdę. Czy anime zmieniło w jakiś sposób moje życie? Mi się wydaje, że odpowiedź jest jak najbardziej oczywista, że anime nie zmieniło mojego życia, lecz je ukierunkowało, bo to przez właśnie te zainteresowanie poznałem wszystkie osoby, które dzisiaj znam. To przez anime pojechałem na przykład na Pyrkon, gdzie znowu, jak wcześniej, poznałem wiele różnych osób. Z jednymi nie mam już kontaktu, z jednymi mam cały czas, za niektórymi bardzo tęsknię, za niektórymi niezbyt, ale koniec końców anime bardzo mnie ukierunkowało w życiu. Zresztą ten kanał jest tej tematyce poświęcony. Jakby zarabiam z tego już od dawna, mogę się rozwijać w ten sposób, opłacać montażystów, żeby filmy się pojawiały całkiem regularnie teraz. No jestem naprawdę bardzo wdzięczny anime, bo spotkało mnie bardzo dużo dobrych i złych rzeczy przez właśnie chińskie bajki i w chuj się z tego cieszę, bo jakby naprawdę bardziej wdzięczny nie mógłbym być w życiu za to, jak właśnie wyglądało i wygląda. Ja w ogóle jestem zdania, że jeśli ktoś z was myśli, że życie powinno być idealnie wesołe, to taka osoba jest w błędzie. Życie powinno właśnie wyglądać tak, że potrafi być jednego dnia najlepszym dniem waszego życia po prostu, po to, by kolejnego dnia się wszystko, za przeproszeniem, rozpierdoliło na kawałki i nie dało się rady tego odbudować od razu. I idealne życie jest naprawdę wtedy, kiedy nie jest ono idealne, także dla wszystkich kochanych widzów, którzy tego słuchają. Doceniajcie każdego, kogo spotkaliście w swoim życiu, tych, których macie do tej pory, szanujcie ich i nie traktujcie ich jak szmaty do po prostu podcierania dupy czy tam zmywania podłogi, jeśli faktycznie oni na to nie zasługują, bo gdyby Gdybyście to wy byli w takim miejscu, gdzie oni są, przez wasze akcje, to byście od razu żałowali tego, co zrobiliście. I w ogóle moim zdaniem absurdem jest to, że tak wiele osób jakby narzeka, że Polska jest niby chujowym krajem do życia, że tu jest sama nienawiść i tak dalej. Słuchajcie, pojedźcie sobie do Indii i jak to tam wygląda z jedzeniem. Pojedźcie sobie do Afganistanu. <laughs> Nie obiecuję wam, że stamtąd wrócicie. I zobaczcie, jak na przykład kobiety są tam traktowane, ile mają praw, a raczej tak właściwie ilu nie mają przez rządy talibów. Porównajcie sobie naszą ojczyznę do krajów, gdzie na przykład nie ma wody pitnej zagwarantowanej, albo jest oddalona o dziesiątki kilometrów, które codziennie muszą dzieci na przykład przychodzić, by ją zdobyć. I u nas naprawdę nie jest aż tak źle. I wiadomo, że media będą nagłaszały jakieś tam na przykład tragedie, albo to, że ktoś komuś coś zrobił, zaatakował go i tak dalej. Natomiast nie możecie generalizować przez to jakby całego naszego państwa i mówić, że naprawdę u nas jest padaka, ciemnota, bo mogło być znacznie gorzej. Także doceniajcie to, że macie jakiekolwiek mieszkanie, że nie musicie się martwić jak dzieci w wiadomo jakiej strefie teraz, gdzie teraz trwa jakby no Armagedon bombowy. No. Także no naprawdę no. Twoje ulubione piwo, a najlepiej to twoje top 3. Znaczy ja w ogóle mało piję, bo <laughs> nie mam z kim. Natomiast ostatnio próbowałem takiego Desperadosa z efektem chłodzącym, on się nazywał. Był całkiem okej, to była jakaś limonka czy zielona herbata. Był naprawdę w porządku. No generalnie wszystko, co ma w sobie limonkę, cytrynę czy coś takiego, to jest w porządku. Z takich klasycznych to tak średnio lubię pić jakieś tam takie zwykłe piwa, no ale są w porządku. Na przykład dobry jest albo jakiś tam Henken. <laughs> Ewentualnie dobrym był taki, ojko, nie wiem, czy był gruszkowy, czy coś taki Miłosław od Makłowicza. On nie był chyba gruszkowy, albo był gruszkowy, nie pamiętam, ale był taki dobry, naprawdę smakowity. I jeszcze to nie jest piwo, to jest drink, który jest po prostu sprzedawany w formie butelek szklanych, ale to są Hero. I to są Hero na przykład typu Kamikadze. Kamikadze jest bardzo dobry, ale w cholerę drogi. On kosztuje chyba ponad 6 zł za 400 ml, ale jest naprawdę warty tej ceny, bo jest naprawdę dobry. Dobra, to koniec by na tyle było. Fajnie się gadało, ale jak chcecie więcej, to piszcie komentarze jakieś tam. No. Dobra, to siema.